No i mamy powołania Carlo Ancelottiego do reprezentacji Brazylii. I przeczytam wam listę napastników. Estevao, Martinelli, Caio Jorge, Luis Enrique, Matheus Cunha, Raphinha, Richarlison, João Pedro.
Mhm. Ale powiem wam, że niepowołanie Rodrigo i Viniciusa oraz Militao było oczekiwane.
Okej.
To jeszcze jak było zaplanowane. No Ancelotti poszedł do Brazylii, to teraz nie musi już ich męczyć, nie? Mogą sobie siedzieć w Hiszpanii, wiesz, a będzie sobie powoływał innych, no nie potrzebuje ich tak bardzo, szczerze mówiąc, do niczego, więc...
No, w każdym razie odpoczną sobie chłopaki i nadrobią trochę presezonu.
Tak.
To ciekawe.
A oczywiście, a jakbyście chcieli wiedzieć, to w Hiszpanii to powołanie dostaną wszyscy jak leci i jeszcze z Ericiem Garcią na przykład.
I z Markiem Bernalem, który za chwilę będzie powoływany.
Z tego co słyszałem. Pra- Wiesz co, powiem ci szczerze, że wcale bym się nie zdziwił, gdyby już był na nogach za te dwa mecze, to żeby dostał. Gdyby no oczywiście zagrał nieźle, no wiadomo. Ale ci, co mogą pojechać na kadrę z naszej drużyny hiszpańskiej, pojadą wszyscy.